Hej, siemano ludzie, z tej strony Sebastianix, witam was serdecznie na moim kanale. Proszę państwa, czas na ostatnią kolejkę tego spotkania do P K O B P Ekstraklasy, kolejka trzydziesta czwarta w sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim dwa tysiące dwudziestym czwartym. Ł K S Łódź mierzy się ze Stalą Mielec. Jak się wam oczywiście odcinek spodoba, to łapka w górę, subskrybujcie mój kanał i komentujcie. Ten mecz odbędzie się dwudziestego piątego maja o godzinie siedemnastej trzydzieści. Oczywiście, jak wiecie, wszystkie dziewięć meczy w kolejce trzydziestej czwartej będzie o tej samej godzinie i tej samej dacie. A w tym spotkaniu, proszę Państwa, Ł K S ze Stalą Mielec, ten mecz odbędzie się na stadionie Ł K S Łódź w Łodzi przy ulicy Alei Unii dwa. Więc zobaczymy, proszę Państwa, co tu zdobędzie. No już wiadomo, Ł K S spada już do pierwszej ligi. Dobrze, moi drodzy, to przechodzimy do spotkania, a ten mecz będzie komentować to spotkanie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Widzimy się po pierwszej połowie spotkania.
Uwielbiam ten dreszczyk emocji raptem na parę minut przed rozpoczęciem spotkania. Mam nadzieję, że dzisiejszy mecz wbije nas wszystkich w fotele. Na ustach kibiców jedno pytanie. Kto wygra? Ależ będzie się działo. Pogoda dopisuje. Coś mi mówi, że tego wieczoru zobaczymy futbol wysokich lotów. Nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa do wspólnego oglądania. Mecz dla Państwa komentują Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Nasza Ekstraklasa ma swój niezaprzeczalny urok i koloryt, więc zapraszamy. Wydaje mi się, że wszyscy dziś oczekujemy wielkiego spektaklu.
No, zobaczymy, jak nam się zaprezentują oba zespoły. Liczę, że będzie sporo ładnych, składnych akcji i zacięta rywalizacja od pierwszej do ostatniej minuty.
Szeliga. A na taką jedenastkę postawiła dziś ekipa gospodarzy. Goście wystąpią w tym meczu w następującym składzie. Ale szatak teraz na piłkę. Może im dać prowadzenie.
Ależ przechwyt, prawie pod bramką rywali. Za chwilę może być groźnie. Uwaga, to jest setka! Zero zaskoczenia. Piłka wpada prosto w rękawice. Niełatwo przewidzieć, który zawodnik zabłyśnie w konkretnym meczu, ale można chyba założyć, że ten gracz ma duże szanse, by dziś poważnie wpłynąć na końcowy wynik. Nie sądzisz?
Strzela z niezwykłą regularnością, zajmuje drugie miejsce w ligowej klasyfikacji strzelców i na pewno dziś coś spróbuje dołożyć.
Bardzo dobra akcja w ataku, ale jeszcze lepsza interwencja obrony. Za to wejście będzie rzut wolny. Próba odbioru i przerwany atak. O, i to był książkowy odbiór piłki. Holuje piłkę, widać, że czuje się z nią pewnie. Cóż, zapowiadało się naprawdę nieźle, ale to już jest nieaktualne. Piłkę mają rywale. Trochę za małe to boisko najwyraźniej dla niego. Trochę się zadryblował. No i widzimy, piłka wyszła za linię boczną. Odzyskana piłka, dobre zachowanie. Sędzia za ten faul dyktuje rzut wolny. Dogrywa z wolnego w pole karne rywali. Wybicie i po groźnej akcji. Niedługo zabrzmi gwizdek. Doliczona tylko minuta gry. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę.
Proszę Państwa, koniec pierwszej połowy spotkania. Na razie w Łodzi Stal Mielec remisuje z Ł K S-em zero do zera. Powinni się wziąć chłopaki do roboty i walczyć o tą bramkę, bo naprawdę widzę, że słabo, słabo gra Stal. Powinna się wziąć do roboty.
Dobrze, moi drodzy, to widzimy się po meczu tego spotkania. No mecz do uśnięcia, no nic się nie działo, zero zero.
W pierwszej połowie obie drużyny zagrały na podobnym poziomie, ale przerwa mogła coś zmienić. Zobaczymy, kto lepiej wykorzystał ten kwadrans w szatni. Dani Ramirez. Sędzia puszcza grę mimo faulu. Co pokaże Dani Ramirez? Dani Ramirez? Okazja na gola. Bramkarz jednak interweniuje wzorowo.
No wreszcie jakaś okazja, z tego może być prowadzenie. Jakież teraz ożywienie wśród kibiców.
Znowu może być groźnie z rzutu rożnego. Piłka za obrońców do Daniego Ramireza. Brawo, rzucił się gdzie trzeba i kiedy trzeba. Przeciwnicy przejmują. Stal Mielec w ofensywie. Może być ciekawie. Dobre teraz zachowanie między słupkami. Szeliga. Ciągle remis, ale nie grają gorączkowo. Ładnie budowana akcja, ale ostatecznie nic z tego nie wyszło. Szkoda. Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Zgrywa na przedpole. No nie, nie, ale teraz zmarnowana szansa na otwarcie meczu. Dalej nie ma bramki.
Była dobra sytuacja. Mam nadzieję, że to pudło nie podłamie drużyny.
Dani Ramirez. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Traci piłkę Stal Mielec. To jedna z ostatnich okazji, żeby strzelić zwycięską bramkę. Świetnie przeczytał wrzutkę, ale wciąż może być groźnie. Powinien wybijać. I zaczynamy zza linii bocznej. Zaraz może być groźnie. Obrońcy muszą zareagować. Broni, ale piłka nadal w grze. Wciąż groźnie.
I Domański. Ciekawe minięcie teraz. Dalej, uwaga. Strzela teraz.
No i proszę Państwa, no mamy remis zero do zera w Łodzi, no zdobywają te po, je, po jednym punkcie, dzielą się punktami oczywiście w końcówce kolejki. No ale no wiadomo, w lidze nie ma rzutów karnych, ale u mnie tak dla zabawy, żeby nie było jeszcze nudno, zagramy sobie rzuty karne dla zabawy. Dobrze, to widzimy się po rzutach karnych, zobaczymy, kto wygra.
Będzie strzelał jako pierwszy. Duża odpowiedzialność, by dobrze zacząć. Jest! Bramka! Wykorzystał szansę.
Wytrzymał presję, która zawsze spoczywa na wykonawcy.
Tak jest! Gol! Nie zawiódł!
Podszedł do piłki, jakby to była formalność.
Bramka! Nie! Świetna parada!
Widać, że zna się na swojej robocie.
Ależ wspaniale teraz wykonana jedenastka. W samo okienko. I broni ten strzał! Co za parada!
Widocznie lepiej wytrzymuje tę próbę nerwów.
Ulala! Bramkarz był bez szans! Prosto w okienko. Być albo nie być. Dźwiga teraz na barkach ogromny ciężar. Strzelił mocno! Tuż przy słupku. Bramka!
Taki strzał jest bardzo trudno obronić.
Jedno kopnięcie piłki od zwycięstwa. Jeśli trafi, będzie bohaterem. Tak jest! Mamy rozstrzygnięcie, proszę Państwa! To trafienie rozstrzyga nam mecz.
Ten ostatni karny, opanowanie i spokój, mimo presji, mimo odpowiedzialności. Klasa!
Proszę Państwa, no i jednak ostatecznie Stal Mielec wygrywa to spotkanie po rzutach karnych cztery do dwóch. Ale wiadomo, liczy się to bez karnych, no i Ł K S remisuje ze Stalą Mielec zero do zera. Zobaczymy, jak będzie na żywo w tym oczywiście meczu. Dobrze, to to na tyle w tym odcinku. Ja zapraszam na moje oczywiście kolejne odcinki. Trzymajcie się, no i do zobaczenia i cześć!